I'll never let you go. You are the only one.
Witam, z tej strony Katon967, a oto recenzja Mobile Suit Gundam: The Witch from Mercury. Akcja tego tytułu ma miejsce w epoce zwanej Ad Stella. W tych czasach ludzkość rozwinęła się technologicznie i udało jej się skolonizować przestrzeń kosmiczną. Do tego wiele korporacji zajmujących się rozwojem technologii zbudowało ogromny system gospodarczy. Protagonistką jest Suletta Mercury, młoda pilotka Gundama Ealial, która przenosi się do szkoły technologii Asticassia, gdzie szkoli się pilotów mechów. W tej szkole dziewczyna poznaje Miorine Rembran, jedną z uczennic i córkę prezesa grupy Benelit, organizacji sprawującej pieczę nad całym kosmicznym systemem gospodarczym. Pomimo trudnych początków znajomości z czasem pomiędzy dziewczynami rodzi się głęboka więź emocjonalna. Spotkanie tej dwójki i wiele tajemniczych intryg spowodują ciąg zdarzeń, które odmienią cały obecny świat. Główna historia tej odsłony Gundam zaczyna się niepozornie. Ot tak pokazane jest życie szkolne w zaawansowanym technologicznie świecie. Jednak to tylko pozory, gdyż im dalej z fabułą, tym historia staje się bardziej złożona, niż można było sobie początkowo wyobrazić. Przebieg fabuły i motywacje postaci nigdy nie są w pełni pewne widzowi, a w pewnym momencie historii następuje ciąg wręcz szalonych plot twistów, które wywracają daną sytuację do góry nogami. Do tego dość wiarygodnie przedstawiono konsekwencje działań bohaterów. Mimo dobrych intencji przez swoje błędne decyzje bohaterowie mogą nieświadomie zamiast poprawy sytuacji przyczyniać się do większych zniszczeń i ludzkich tragedii. Świat Ad Stella mimo ogromnego rozwoju technologicznego i braku większych konfliktów zbrojnych nie jest światem idealnym. Nierówności społeczne, dyskryminacja ze względu na pochodzenie, korupcja, niemoralne eksperymenty na ludziach, spiski polityczne i wiele innych problemów powodują, że bohaterowie na co dzień zmagają się z nimi. Jest przedstawione zło i okrucieństwo świata, a także ścieranie się ze sobą wielu sprzecznych ze sobą interesów różnych politycznych frakcji, z którymi bohaterowie muszą walczyć. Co więcej, wielokrotnie jest podkreślane, że świat nie jest czarno-biały i nie zawsze istnieje idealne rozwiązanie dla wszystkich. Jedno z głównych przesłań tego anime brzmi, że jedna jednostka sama nie zmieni świata, jednak mimo wszystko warto się starać, by świat stał się trochę lepszy i iść naprzód. Nieważne jak nasze działania wydają się nieistotne w skali kosmosu.
A to wszystko okraszone z epickimi walkami mechów i licznymi emocjonalnymi momentami, przypominając, co jest wyjątkowego w gatunku mecha. Umiejętnie przedstawiono wątki obyczajowe, jak i te o poważnej tematyce, przez co jest zachowany pomiędzy nimi odpowiedni balans. Poza walkami mechów postacie mają trochę czasu dla siebie i swoich relacji z innymi. Do zalet tego tytułu można zaliczyć przyzwoitą reżyserię i montaż scen powodujący, że przeżycia postaci mocniej oddziałują na widza. To anime jest pełne licznych nawiązań do innych serii Gundam, które wyłapią wieloletni fani franczyzy. Na przykład obecność małego robota Halo czy Persona w masce podobnej do tej, którą nosił Char Aznable. Z drugiej strony same te nawiązania są drobnymi dodatkami i nawet nieznajomość żadnych części Gundam nie sprawi, że ewentualny widz popsuje sobie przyjemność z oglądania tego anime. Niestety wady tego tytułu są następujące. Fabuła momentami pędzi zbyt szybko, szczególnie w drugim sezonie. Odnoszę wrażenie, że twórcy momentami trochę za szybko popędzili z akcją, przez co cierpi na tym konstrukcja fabuły i postaci. Na moje oko więcej odcinków mogło lepiej przedstawić całą historię, by ukazać większy potencjał tego tytułu. Do tego wiele wątków są pobieżnie przedstawione, nawet jak same w sobie są ciekawe, to kończą się one równie szybko, co się zaczęły. Postacie są złożone i wiarygodne. Mimo krótkiego czasu antenowego w większości przypadków dość dobrze przedstawiono ich najważniejsze cechy osobowości. Postacie są dynamiczni, przeżywają wiele przeżyć i zmieniają się z biegiem historii. Postać, która na początku wydawała się płytka, przechodzi niekiedy fenomenalną przemianę. Niektórzy bohaterowie wpadają w spiralę swoich własnych problemów i kompleksów, przyczyniając się do swojego upadku, ale to czyni ich ludzkimi i wiarygodnymi. Przede wszystkim są to zwykli ludzie, którzy nie są nieomylni i mają swoje zalety, jak i wady. Dużą uwagę w tym anime poświęcono głównym bohaterkom. Lekko dziecinna i dobroduszna Suletta oraz poważna i ponura Miorine na ironię tworzą ciekawy duet, który wzajemnie się uzupełnia. A im dalej z fabułą, tym ich relacja staje się czymś więcej. Żeby było ciekawiej, to anime jest nie tylko pierwszą częścią Gundama, gdzie dziewczyna jest główną bohaterką, ale też pierwszą, gdzie przedstawiono homoseksualny kobiecy romans. Przy czym należy zaznaczyć, że to nie są kreacje w imię pustej poprawności politycznej, a w miarę wiarygodnie napisane postacie i ich głęboka relacja. Suletta dzięki Miorine nauczyła się być bardziej niezależna i stanowcza. Z kolei Miorine dzięki Suletcie nauczyła się ufać ludziom i być bardziej otwarta na innych. Ich wzajemne towarzystwo sprawia, że dziewczyny czują się wobec siebie komfortowo, Tyle i aż tyle. Grafika jest na najwyższym możliwym poziomie. Studio Sunrise, które od wielu lat tworzy serię Gundam, z profesjonalizmem podchodzi do swoich produkcji. Nie inaczej jest w przypadku tego anime. Można to zauważyć przy przepięknie wykonanych kadrach, animacjach, szczegółowości przedmiotów lub lokalizacji, intensywności oświetlenia itd. Świetne są wykonane walki mechów, które są dynamiczne, szybkie i płynnie zanimowane. Do tego poszczególne projekty mechów są stylowe i charakterystyczne. Muzyka wpada w ucho, jest klimatyczna i adekwatnie dopasowana do danych momentów. Choć w soundtrackach dominuje głównie muzyka elektroniczna, jest kilka utworów z innych gatunków, np. z muzyki klasycznej. Ścieżka dźwiękowa jest epicka, różnorodna i dodaje znaczącego ładunku emocjonalnego. Tak samo można powiedzieć o openingach i endingach, które wpadają w ucho. Podsumowując, Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury to solidne anime z gatunku mecha z ciekawą fabułą, złożonymi postaciami, epickimi walkami mechów i wieloma poważnymi tematami. To anime jest dowodem na to, że mimo wielu powtarzanych motywów, które pojawiły się w innych odsłonach Gundam, ta franczyza wciąż ma coś do zaoferowania. Co prawda pewne elementy mogły być wykonane lepiej, jednak nie zmienia to faktu, że tytuł dalej jest wart obejrzenia. Polecam Wiedźmę z Merkury zarówno fanom Gundamów, jak i tym, co z tą serią nie mieli wcześniej styczności. Być może to anime zachęci do zagłębienia się w tą wielką franczyzę.
If I lose it all, sleep it all, I will never look away.